Siema widzowie, dzisiaj wyprawa na karpia. W sumie cały czas chodzę na karpia. No, wczoraj nęciłem z drugiej strony. Pod lepsze dzisiejsze brania. Zobaczymy, może coś będzie brało dzisiaj. Pogoda nie jest najgorsza, nawet ciepło jest. Łapę na kulki z orzech tygrysi z kukurydzą tak samo jak wcześniej. Jak na razie tutaj u nas najlepiej na to biorą. Próbowałem też na inne, ale to tak nie, z niechęcią brały. Raz na jakiś czas. No ten orzech tygrysi właśnie tak przy tych braniach to spoko. Może wy na coś łapiecie innego, możecie mi polecić. Może mogę spróbować na coś innego. A chciałem was poinformować, właśnie miałem komentarze wyłączone. No nie wiedziałem o tym. I teraz dopiero włączyłem, to możecie komentować moje filmy. Możecie coś doradzić, jak coś tam wiecie. Możecie polecić na przykład. Zobaczymy. No niedawno przyszedłem tutaj gdzieś, nie wiem, z pół godziny temu, nawet niecałe chyba. Kolega ma przyjść. Może też połapie ze mną, zobaczymy. Włączę kamerę za chwilę, jak będzie coś brało, to wam pokażę od razu. Dzisiaj wam chyba dużo nie nagram, bo deszcz zaczyna padać, a kręcę z telefonu, a nie chcę telefonu zalać. No trochę będzie, już nie będziecie mogli oglądać wtedy moich filmów. I będzie wam z tego powodu bardzo przykro. <laughs> Spróbuję nagrywać, no ale nie obstawiam, że nam się to uda. Mamy branie.
Co to za kusowanie?
Mały. Jakie kusowanie. Ładny.
Ładnie, no.
Już drugi dzisiaj. Trzeba było wziąć wędkę. Wziąć wędkę.
Nie chce mi się.
Co?
Nie chce mi się.
Czemu? Stój. Gdzieś się trzepał. Są te, co były wpuszczane?
No.
To duży już.
Nie no, bo one takie były.
Takie? Mamy kolejnego. Różne są, bo są takie mniejsze nawet, nie? Te...
Bo te są ciężkie.
Mamy kolejnego karpia dzisiaj. Trochę mniejszy niż tamten. O.
No tam niektóre rzeczy, ale nie wiem, do czego to służy.
Co?
No tam niektóre te rzeczy, co tam jest. Jakieś spławiki przezroczyste, znaczy no przezroczyste, jakaś bojka przezroczysta. Jest kolejny karpik. Dzisiaj dobry dzień, akurat na karpie. Cały czas biorą. Takie były puszczane w tym roku, czy nie? Tak?
No. A lajkuje ci tu ktoś coś?
No. Byłem 10 osób, a... Kiedy ja to? Przedwczoraj wstawiłem tego.
Widzisz, to jest to. I do tego możesz podokładać tamte rzeczy. Te...
No to się zna, dlaczego ja nawet nie wiedziałem, do czego to...
O, to. Powinno coś...
Cały czas muszę powiedzieć, nie? Dzisiaj akurat fajnie biorą, bo... Który jest szósty? No tam, ale na tej wędce nic nie bierze.
No to przerzuć se tą bliżej, albo może masz już poplątane.
No, to podplątał. Wcześniej ostatnio tam o korzeń zaczepiłem. Mają siły te karpie. Ja tam płynie. Ten podbierak wymienić, bo ciężko jest w rybę wyciągnąć z niego.
Zaraz ci pokażę, jaki sobie podbierak. One nie są drogie, a zajebiste.
Coś go przeatakowało. Ogon rozwalony. Spokojnie, kurwa. Mamy kolejnego.
Ogon miał przecięty, nie wiem, czy coś go przytrzymało. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Zobaczymy się na następnym wędkowaniu. Cześć.